Cześć kochani, witamy Was na jarmarku w Końskich. Byłyśmy w Kielcach, byłyśmy w Krakowie, więc teraz czas na Końskie.
Krakowie.
Idziemy zobaczyć, co jest ciekawego. Także witamy Was na 21. Vlogmasie.
Witamy, zapraszamy.
Zapraszamy na oglądanie razem z nami tego pięknego jarmarku. Ten jest bardzo ładny stroik.
Piękny ten, nie?
Pokaż.
Śliczny ta doniczka. Piękna. Zobacz.
No. Ale te dekoracje jakie tu są ładne. Śliczne.
Śliczne, ale ten ciekawy. Może ja sobie ten kupię.
To daj, ja ci kupię.
Kupisz mi taki?
No.
Śliczny.
Kochani, <laughs> nas puścić gdziekolwiek.
Śliczne są.
Piękne. Mamy dwa stroiki. Jeden jest do kuchni, a drugi jest...
A drugi jest na stół świąteczny.
A drugi do kuchni.
W pokoju.
Do pokoju. Mamuś. No i teraz idziemy na pierogi zobaczyć, które w końcu są najlepsze.
Musimy spróbować, czy dobre, czy nie.
Czy te w Krakowie?
Tylko
Patrz, jak się rzuca ten mały. Te małe są takie groźne.
no.
Mama tu spotkała znajomych, chciałam pogłaskać psa, a on do mnie z zębami, bo to są groźne, to była chihuahua.
O.
Stroik mu się nie podobał.
Nie, nie.
Idziemy na pierożki.
Idziemy zobacz.
Gdzie my jadłyśmy? W Kielcach?
Tak.
I w Krakowie jadłyśmy? Nie, nie jadłyśmy.
Nie, nie.
Uuu, to zobaczymy.
No zobaczymy. Trzeba przyznać, że dobre.
Dobre, nie było niestety gotowanych.
A tamte w Kielcach lepsze były.
My wolimy gotowane ogólnie, dlatego ja sobie wzięłam dwa.
A ja mam 4.
<laughs> Smacznego!
<laughs> Ja mam więcej.
Widać, kto ma lepszy apetyt.
Nie, po prostu ja smażone to tak wiesz.
Ja też wolę takie właśnie w wodzie odgrzewane.
Gdyby były w wodzie, to bym wzięła 4.
No. Ale tak, to trudno.
Smacznego.
Dziękuję.
Kochani, bardzo dobre pierogi, lepsze w Kielcach, ale jak na smażone naprawdę bardzo dobre.
Pycha.
Były z kapustą i z grzybami.
Grzybami.
Super.
No to jednak postne mnie najlepiej smakują.
Zastanawiamy się, czy jeszcze do domu sobie nie wziąć od tych pań takich uszek, pierożków, coś takiego, tak dziwnie zakręcanych, inaczej po prostu.
Takie zakręcone.
Idziemy, bierzemy?
No, weźmiemy.
Dobra. Ocena kolejna pierogów z kapustą i z mięsem.
Dobra, zobaczymy. Tak. Dobra, zobaczymy. Te postne lepsze.
Tak? No bo my ogólnie jesteśmy, no ja będę miała postne.
No. No, zobaczymy, jakie twoje. Wolę tamte jednak.
Tak? Które? Te co przed chwilą, tak?
Tak, tamte.
Mhm. Ale dlatego, że są postne, czy chodzi o konsystencję?
W ogóle nadzienie lepsze dla mnie.
Co?
Nadzienie lepsze dla mnie.
Aha. Czyli nie chodzi o ciasto.
Ciasto też trochę takie przygrube.
Mhm. Ale nasza ocena jest taka, że że nic wam nie wniesie, ponieważ jutro już tych pierogów tu nie będzie. Bo praktycznie połowa osób tutaj stąd wysprzedała dzisiaj jedzenie.
Wychodzi na to, że nie będzie czym handlować jutro.
Ale tak przy okazji chcemy powiedzieć, czy dobre, czy nie, bo może w przyszłym roku też panie tu będą stały. I z tego miejsca, kochani, chciałabym jeszcze parę słów dopowiedzieć o tym jarmarku, bo my tak zakończyłyśmy to nagranie, dlatego, że zbiegło się tyle osób, jest nam ogromnie miło. Dziękujemy z całego serduszka. Moje pierogi były dobre, ale zjadłam <laughs> zimne, bo wystygły.
Lekko w lewo.
Później jeszcze przyszła mamy koleżanka, też była dobra agentka. Mówi tak: Jadzia, ja to cię gdzie oglądam? <laughs> Mama, nie wiem, gdzie mnie oglądasz. Ja mówię, pani też nauczycielka. Nie, ja nie. No, także fajny jarmark, tylko szkoda, że po prostu... Szkoda, że nie udało nam się więcej zobaczyć, bo tak naprawdę zmarzłyśmy i pojechałyśmy już do domu. Jak ty ładnie wyglądasz, mamo. Mamy herbatkę. Mamy do tego ciasteczko francuskie z czekoladą. Pokaż, mamusiu, co zamówiłaś. Smacznego.
No, dziękuję.
No i jeszcze mamy trochę czasu, więc jeszcze sobie przyszłyśmy na śniadanko.
Na śniadanie zjemy śniadanie.
Ale kanapeczki. Mhm. Smacznego, mamuś.
Dziękuję i wzajemnie.
<laughs> Dziękuję. Idę na spotkanie z Bagim i chyba jego menadżerką, nie wiem. <laughs> Także mam dla nich świąteczne kubeczki. Tutaj mam dla Mikołaja, takiego pięknego Mikołaja. Musi być świąteczny kubeczek. Jak się z kimś spotykam, tak jak ostatnio z Kacprem, też był świąteczny kubeczek. I to jest bardzo miłe, bo oni kojarzą mnie z tego, więc no jakby inaczej. A wiecie, że ciężko już dostać świąteczne kubeczki? A to mamy dla jego menadżerki. O! Chyba jego menadżerki, nie wiem, bo z nią rozmawiałam, z nim też, ale bardziej z nią. Także umówiliśmy się gdzie? W Koście! <laughs> Także idziemy do Kosty.
W razie czego to pożyczysz im świątecznych kubeczków.
Tak, gdyby nie mieli, ale widziałam, tu pani szła i miała świąteczny kubeczek, więc mam nadzieję, że będą, a jak nie, to mamy swoje. A w sumie to ja nie mam, ale jakoś pożyczy nam jego znajoma, czy tam menadżerka.
No, damy radę.
<laughs> Tak, także my się z mamusią rozdzielamy, zjadłyśmy śniadanko, było dobre było, nie? Jeśli chodzi o bagietkę, bardzo dobra.
Bardzo dobre.
Troszeczkę przypieczone było to ciastko francuskie takie z czekoladą, ale ja to jestem mało obiektywna w jedzeniu, dlatego że ja wszystko lubię praktycznie. <laughs> Nie, chyba żebyś mnie zabrała do takiej ekskluzywnej restauracji, to pewnie by mi nie smakowało, dlatego że ja lubię proste jedzenie. <laughs> Idziemy. Znaczy ja idę, pa! No, powiem wam, kochani, że w Kielcach to tak o mnie nie dbają, jak tutaj. Zobaczcie. Ile bitej śmietany. Aż kapie z niej, idę po serwetki.
Kurczę, widzowie, witamy serdecznie, jesteśmy z Ewą, Makówka Music, let's go!
Tak, zobaczcie, zobaczcie, mamy tutaj wygranego z Tańca z Gwiazdami, super.
Ja powiedziałem Ewie, że moim zdaniem ty musisz wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami. To było epickie.
Chciałabym.
Najpierw Iron Man, a potem wygrana Tańce z Gwiazdami.
Super. No, także jeśli...
A wzięłabyś udział, jeżeli by ci zaproponowali?
Tak, jak najbardziej, no, jak najbardziej.
No to jakby słuchaj.
Mikołaj będzie mnie szkolił, także...
No, może nie, bez przesady. Myślę, że są lepsze osoby od szkolenia niż ja, natomiast zagadam, przekażę, gdzie trzeba informacje i będę trzymał kciuki, żebyś była w tym wszystkim.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie. Bardzo bym chciała. Bardzo bym chciała i z tego miejsca mówię, że gdybym doszła do finału, to przekazałabym nagrodę gdzieś na jakieś schronisko czy na jakąś fundację.
Uuu. No to nieźle. Słuchajcie, spotkaliśmy się z Ewą, żeby obgadać świąteczne kubeczki. Temat główny: świąteczny kubeczek.
Tak, właśnie opowiadam Mikołajowi, jak to wszystko wyglądało, że to była właśnie jedyna witryna świąteczna w Kielcach. I też miałam wtedy na końcu języka, żeby <laughs> powiedzieć, że ciastko mi się utopiło.
No to całe szczęście, że nie powiedziałaś, bo by był pewnie jeszcze większy przypał.
Ale jak ja tutaj weszłam i dostałam tą kawę, mam tu zdjęcie, to się ta bita śmietana wylewała. Ja to powiedziałam, że oni nie zadbali w ogóle <laughs> dzisiaj tutaj, że w Kielcach tak nie zadbali.
Ej, a Costa Coffee jakoś się odezwała do ciebie po tym, czy nie?
Nie, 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 nie odezwali się do mnie.
Nie, serio?
No nie, co za nudziarze.
Nuda.
Nudziarze z Costa Coffee. Ale mam wrażenie, że już teraz coraz mniej się mylą o świąteczne kubeczki. A może oni wtedy nie mieli świątecznych? A nie mieli świąteczne kubeczki.
A byłam ostatnio przed 6 grudnia i nie było. Ale weszłam i pani od razu, nie mamy świątecznych kubeczków.
A że to już się znają, tak?
No, <laughs> nie mamy świątecznych.
<laughs>
Ale w ogóle jak z tą panią rozmawiałam, to mówiła, że to nie jest nawet z tego, że... Bo tam się nic nie zadziało, tylko z tego, że po prostu to poszło tak viral, nie?
Ja bym chciał pokazać wam, widzowie też, jaka Ewa jest przekochana, że na naszym spotkaniu dostałem od Ewy świąteczny kubeczek. I dla mnie.
Ale w ogóle to jest, nie jest zbieg okoliczności, że Mikołaj. Bo jako Mikołaj. <laughs>
A w ogóle Ewa, chciałem zapytać, czy ty mi podpiszesz ten świąteczny kubeczek. Ja bym chciał sobie postawić na półce świąteczny kubeczek od Ewy Makówka Music.
Jasne. Jak najbardziej. Jasne. Ale w ogóle jak do mnie mówisz Ewa, to tak mi dziwnie, bo każdy...
A mam mówić Makówka?
Nie, po prostu rzadko się spotykam z tym, że ktoś mówi do mnie Ewa. I czasami cały czas słyszę makówka, nie?
Serio?
Makówka, makówka.
Ale to jest spoko Ewa, czy nie?
Tak, jak najbardziej.
Okej, no to słuchajcie, <laughs> Ewa mi dała taki przepiękny, przepiękny świąteczny kubeczek.
To jest jej imię. <laughs> Kogo?
I to jest piękne. A ja nic nie dałem, ale odwdzięczę się jakoś.
Nie, no dziękuję, że się spotkaliśmy.
Serio, bo aż mi głupio jest.
Jest mi naprawdę bardzo miło, że się spotkaliśmy.
Aż mi głupio jest.
To jest dla mnie po prostu szczególna okazja.
Dzięki, dzięki. No dobra, to ja bym chciał...
Trzymaliśmy kciuki za Mikołaja w końcu z plecami.
Dzięki mega. Bardzo dziękuję. I chciałbym z tego miejsca bardzo pozdrowić wszystkich fanów vlogmasów Makówka Music. Są to, z tego co wiem, najlepsze vlogmasy na polskim YouTubie.
Dziękuję.
No właśnie.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Kochani, ja już wyszłam ze spotkania, no po prostu tacy mili ludzie. O jednym spotkaniu nie mogę chyba mówić, nie wiem. <laughs> Ale jeśli chodzi o Mikołaja, no jaki kurde fajny chłopak.
Tak.
Fajny chłopak, taki miły. W ogóle czułam się tak swobodnie i czułam taki luz przy nim, że to po prostu szok.
Oj.
Szok nad szokiem, kochani. <laughs>
No i co? No i co?
Co tam?
<laughs> No co tam?
<laughs> Co tam pani chciała?
Mam niespodziankę.
Dla mnie?
Tak.
Ojej!
Tylko nie wiem, którą.
O kurde, są dwie?
Są dwie niespodzianki.
O Chryste, a która lepsza? Która? Nie wiem, ty masz fajne niespodzianki. Co dasz, to ja biorę. <laughs> W ciemno.
No nie wiem.
A tutaj, kurde, skok na bungee. Nie biorę.
Nie?
<laughs> Nie.
A to masz.
Co to jest?
Niespodziankę.
Czy to jest portfel? Czy to jest portfel? Uważasz, że ja mam zły portfel?
Uważam, że przydałby ci się nowy.
<laughs> Masz bardzo dużo racji.
Ale wiesz co? Musisz przerwać na chwilę, bo
I tyle było po niespodziance. Nawet go nie otworzyłam. Zabrała mi mama. Nie ma. Nie, no serio, wzięła, powiedziała, że <laughs> idzie do samochodu. <laughs> Mamo!
Dum, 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 dum. O, czerwony na szczęście.
To czerwony.
Dziękuję ślicznie.
Ojej.
Ojej, oj.
Ojej.
Ale ładny i taki, wiesz co, nieduży jest.
No, taki zgrabniutki szukałam, żeby nie był duży, żeby był taki jak ten twój.
Super, ja sobie...
O, taki.
O, Holender.
<laughs>
20 tysięcy.
Tak.
A że się zmieściło?
Obie.
<laughs> Idziemy szaleć. Ale bardzo fajny, powiem ci. Rzeczywiście, ja mam tak już tamten zniszczony. W ogóle przede wszystkim zacznijmy od tego, że to nie jest portfel, tylko portmonetka taka.
No, taki. To jest na co innego, nie na...
Na co innego, ale o.
Taki nieduży, mówię, fajny.
No. Ale.
Szukałam.
Czekaj. Jać. Dziękuję ślicznie. Wiesz co, zaraz sobie poprzekładam.
Proszę bardzo. Tak?
No.
Ojej.
Powiem ci, że naprawdę fajny. On ma taki suwaczek?
Tak.
Taki inny, tak? Że tak się robi?
Tak.
Aha, o kurde.
Ale można, powinno być chyba jakiś taki kawałek skórki, żeby złapać za ten suwaczek.
No.
A tu nie ma, nie wiem czemu.
No trudno. Ale mamuś, no.
A może, ale to
To już jest prezent pod choinkę.
powiem tak, a ponieważ, no masz jeszcze jedną niespodziankę, ponieważ się wybrałaś bez czapki. Co?
Z gołą?
<laughs> Nie mów głośno.
<laughs> No.
To jeszcze mam jedną niespodziankę.
Nie mamy czym obciąć.
Nie mamy?
Jak?
O! Czy się w samochodzie przeglądać?
No.
No i co?
Będzie super.
Dobra.
Metki pochowałam.
Dobrze. <laughs>
<laughs> W razie W, jakby bieda ścisnęła, to się sprzeda. <laughs>
To się Dobrze.
Ale fajna.
Fajna?
No.
Taka niezbyt gruba.
Super.
Taką, mówię, wybrałam. Pokaż z boczku.
Taka niezbyt gruba, jak jej właścicielka.
Ojej, pokaż tak z boczku, pokaż.
<laughs> O!
O, no.
Szczuplej?
No. <laughs>
Zobacz, jakie kości policzkowe.
Tak, tak, tak.
Jak szczurek.
No.
Super, bardzo dziękuję.
Ależ proszę bardzo.
Mamuś, zaliczmy to jako prezenty pod choinkę.
Dobrze, dobrze.
Dobrze? Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
Kochani, trochę zgłodniałyśmy z mamą. Mamo, gdzie ty jesteś?
A jestem tutaj. No trochę może mi coś.
Zgłodniałyśmy troszkę, więc idziemy na jakiś obiadeczek.
No.
Zobacz, jakiś Trattoria da Antonio. Jak ci da Antonio, to będzie dobrze.
No.
<laughs> Jak ci nie da, to nie będzie dobrze.
Wiesz co?
<laughs> Dobra, wytnie się.
No.
Ale co? Pizzę, makaron?
Pizzę, no, pizzę, no.
Pyca? Pyca czy pizza?
Pizza.
Pyca.
Pizza.
To idziemy.
No.
Zapraszam.
Dobrze.
Proszę bardzo.
To możemy iść. Chętnie, bardzo chętnie.
Uważaj na próg. <laughs> Zapraszam. O, jak tu ładnie. Jaka choineczka. My z mamą przyszłyśmy na ten obiadek, a tu taka herbatka.
Ja cię kręcę.
No.
Same mamy sobie.
Najpierw trzeba kielicha strzelić, a później herbata. Nie, to jest taki, kochani, syrop malinowy.
Tak, syropek.
Boże, ale tu ładnie jest, nie?
No,
Ładnie i tak wszystko na tej ulicy. Aleje jerozolimskie.
bardzo ładnie.
Miła obsługa. Zobaczymy jeszcze pizzę, jaka będzie.
Zobaczymy. Ale powiem ci, że fajnie.
To jest chyba imbir, mamo. Ja chyba sobie go nie wkładam, bo on dosyć mocny jest.
Imbir to jest chyba cynamon. To.
Tak, laska cynamonu, no.
Aha. A imbir to będzie ten chyba.
Tak, tak, tak.
No ale to pani powiedziała właśnie, że nie mam, bo tu są goździki jeszcze.
Mhm.
No i wszystko.
Kwestia gustu.
No właśnie. To sobie możemy same doprawić. Próba. Ale jeszcze sobie cynamon wrzucę. O.
No, ale dobra.
Bardzo dobra.
Teraz ja spróbuję.
O, już się ręce zagrzały. Zmarzły.
Zmarzłyśmy trochę, bo postałyśmy na zewnątrz chwilę, a ja wyszłam z tej kosty i było ciepło tam.
No. A no widzisz.
Kochani, próba, sprawdźmy. <laughs> Znowu dobre.
No bo dobre.
Ja po prostu trafiam na dobre miejsca, no. Dajcie mi jakąś, nie wiem, restaurację niedobrą czy coś. Fajne, ładne miejsce, dobra herbata. Jeszcze zobaczymy pizzę, czy dobra, nie?
Zobaczymy.
O kurde, ale to ładnie wygląda. Mamuś, czyń swoją powinność.
Już się robi.
Ale ładnie. I jak szybko, co?
Jak pachnie.
Ale w ogóle ten ser to ja kojarzę, wiesz od kogo? Z filmów?
No.
Od Andziaks.
Tak?
Bo ona w ogóle jest fanką tego sera.
No.
I ona chyba z pomidorem robi i
A co trzeba to zrobić? I może sobie kawałek.
po prostu sobie musimy go tak rozdzielić, nie?
Aha.
Kadr jak na makówkę przystało. Idealny. <laughs> Mój operator je.
Je.
Miałam powiedzieć do zwolnienia, ale no dobra.
No tylko spróbuj. <laughs>
No, gdzie ty taką robotę znajdziesz dobrą? <laughs> Znowu będziesz musiała do tej szkoły wracać. <laughs> Nie no. Co ja mam <laughs> powiedzieć? Bardzo dobre.
Ale z tym serkiem pycha.
No. Kochani, no naprawdę bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Tu nic nie ma niedobrego. A ten ser robi robotę, co?
Tak.
Gdzie lepsza? Chyba tu jest lepsza niż w Krakowie.
Tamta była inna i ta też jest inna. A obie były dobre. Są dobre.
Nie wiem.
Ta jest też dobra.
Ciężko mi ocenić, która jest lepsza. Chyba obydwie na równi.
Obydwie dobre.
Mhm. Tu ser robi robotę.
No, jest niesamowity.
No. Przepyszne. Smacznego.
Dziękuję.
My też jemy smacznego. Jakbyście to oglądali, to smacznego. Kochani, mam pewien challenge do zrobienia od CBS-ów. Trzeba przeprowadzić sondę uliczną. Sondę uliczną, sondę świąteczną, więc mam tutaj od nich zadanie. No i trzeba tutaj kogoś namierzyć i zapytać. <laughs> Będą pytania bardzo trudne.
No, złapiemy. O, bardzo.
Myślałam miesiąc nad nimi. Go!
Oczywiście. Ja jestem fanką. Naprawdę. Oczywiście.
Chodź, mam.
Nie ma problemu.
Słuchaj, bo mamy, kojarzysz może kawki od GBS-a?
Tak.
Tak? Tak. Słuchaj, bo tu jest taki Mikołaj i tu są kawki w środku i jeszcze coś, ale musisz odpowiedzieć na dwa pytania.
No, pewnie, jasne.
Dobra, jest... <laughs> Na pewno coś spierdzielę. Chodzi ubrany na czerwono z białą brodą święta.
Mikołaj.
Dobrze, bardzo dobre
Albo
Super, jest
pytanie.
gwiazda, zależy gdzie.
jeden punkt.
A tak, no. Dobrze. Drugie pytanie jest takie, że wyczekujemy na niebie przed Wigilią.
Pierwsza gwiazda.
Zgadza się.
Brawo!
Nagroda należy do ciebie.
Dziękuję bardzo.
A, proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dosyć ciężka, ale mam nadzieję, że nie ma daleko, tak?
Damy radę, tak.
Tak, ale dobrze.
Dziękuję bardzo.
Także wesołych świąt życzymy razem GBS-em.
My także, my także dziękuję bardzo.
Jest bardzo miło w ogóle.
Mi też, super, dziękuję bardzo. Mogę panią też?
No.
Bardzo mi miło.
Wszystkiego dobrego też święta.
Super, wszystkiego dobrego, kochanie.
Kochani, w ogóle GBS wpadł na bardzo fajny pomysł i poprosił nas o to, żeby złapać jakąś osobę na chodniku i zadać jej dwa pytania. I Ta osoba, którą spotkałyśmy, która wyraziła zgodę na nagrywanie, odpowiedziała na te pytania i dostała nagrodę, czyli takiego samego Mikołaja, którego mogliście zobaczyć wczoraj na Vlogmasie. I co najlepsze, kogo spotkałyśmy? Naszą Wickę! Proszę bardzo, także ma bardzo fajny zestaw i mamy nadzieję, że umili jej to ten piękny czas świąteczny, który się zaraz zbliża.
Udało się.
Kochani, a jeśli nie macie jeszcze prezentu świątecznego, to teraz o 20% taniej możecie kupić takie zestawy świąteczne z linku, który znajduje się w opisie. Jak zamówicie do poniedziałku do godziny 11, to jeszcze prezent przyjdzie Wam, kochani, przed świętami. Także zachęcamy bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj mamy 21. O matko, jak ten czas szybko leci.
Halo, halo.
Pieski, pieski, kończą się smaczki.
No to już można otwierać.
No, <laughs> otwieraj, bo się nie doczekają.
Można otwierać. Poterek.
Ja już otworzę.
Jestem.
Jesteś obecny.
Jestem. O, ja będę z dwóch jadła.
Obecny.
Dawaj, Jadzia.
Nie, to spokojnie. Proszę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma czasu.
Tam, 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 tam do pana.
Chodź, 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 chodź. No.
Kosteczki.
O, pokaż.
Hej, hej.
Jakiś inny kolor taki, ciemniejszy troszeczkę.
Chodź. No dobre.
Mhm.
Proszę.
A gdzie masz, tato, tato, widziałam, jak zjadłeś drugiego.
<laughs> Ona już zjadła, daj jej, tata.
No.
Zygmuś.
Dobry piesek, dobry.
Jaka szybka.
Leci.
Mamo, dlaczego zmieniłaś miejsce?
No, Zarek się rozłożył.
Otwieramy.
Nie chcę się przesunąć.
Uwaga, otwieramy.
Dobrze.
No.
O, tato, ty chyba tego nie lubisz.
Zaraz zobaczymy.
O, nie lubię.
Serduszko.
O, lubię.
Sercu. O,
200 funtów.
200 funtów. To ja zapłacę za to serduszko.
Dobrze.
Proszę.
Kinder.
O. <laughs>
Serduszko połka, w rytmie cza, cza.
Okej, teraz ode mnie dla was. Najpierw, mamo, czytasz do taty słowa.
Dobrze?
Kończysz na słowie ważny.
Dobrze.
Dym, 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 dym. Proszę.
Tata.
Słucham.
Tato, za każdym razem, gdy tego użyjesz, pamiętaj, że jesteś dla mnie kimś ważnym.
Jest to kosmetyk, tylko tyle podpowiem.
A to będą jakieś perfumki.
A skąd wiedziałeś?
O,
No, kosmetyk, no to tak strzeliłem sobie.
no.
Dobrze! Tatusiu, już idą te perfumy.
Dobrze.
Idą, idą,
Idą, idą, jest...
Idą, idą.
idą.
Idą, idą. W poniedziałek powinny być. Teraz dla mamy.
Mamo, to drobiazg na twoje małe skarby, tak jak ty jesteś dla mnie skarbem.
Mhm.
Pan skarb.
Co jest twoim skarbem? Mówisz, że moje skarby, tam chowam moje skarby.
Pomadka.
Tak! Taka szkatułka bądź jakaś taka... Coś, bo mówisz, że walają ci się po torebce. To jakaś, co byś chciała takiego?
Plączą się.
Plączą się. Takie puzdereczko zamykane.
To musimy razem poszukać, bo ja nie wiem, czy ci trafię.
Dobrze. Jest z lustereczkiem nawet.
O, widzisz, tato, to już chyba raz.
I lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Dobrze, teraz ja.
Chodziło, kto jest najpiękniejszy.
Wydało się.
Zygmuś, nie podśmiewaj się tutaj.
<laughs> Tata się popłakał.
Przypominam ci. Proszę bardzo.
Tato. Tato, którą? Prawa czy lewa?
Nie wiem, no
Nie wiedziałeś, co pisała mama? Dobra.
nie widziałem.
No widzisz.
Prezent niespodzianka.
Tak.
Tarararara, tamti.
Ale to będzie niespodzianka dopiero jak dostaniesz, to będziesz wiedziała, co to jest. Więc teraz nie powiem.
A to jeszcze... A jeszcze nie masz dla mnie?
Znaczy, no bo muszę kupić. A dzisiaj nie było czasu, ale jutro może tak.
A, nie było czasu. No.
I to jest niespodzianka dla ciebie.
Dobrze.
Pokażemy, jak mi się uda.
O, Lady zakończyła nagrywki, dziękuję. Za mało jej zapłacili. <laughs> Kochani, jeśli taki vlogmasek Wam się podobał, to tato, mamo, tata,
Lajkujcie, komentujcie i
Tujcie i nie wiem.
subujcie.
<laughs> subskrybujcie.
I podbijajcie, żeby być na bieżąco z naszymi innymi vlogmaskami. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!
Pa, pa!
Bye bye.